Trzeci odcinek, drugi sezon, zagrajmy w Pokemon Rumble Rush, daj suba i łapę, wbij na Instagrama, a my jedziemy, nie przedłużając odcinkiem. Jesteśmy na wyspie z Noibatem i żeby go pokonać, musimy złapać Awaluga z tej naszej wyspy. Dlatego wyruszamy, poszukując Awaluga. Nie widzę go tutaj w żadnych Pokemonach, które występują na chwilę obecną. Dlatego polećmy może tutaj na Aurorusa? Jest strefa Swinaba. No cóż, zobaczmy, czy strefa Swinaba da nam jakieś nowe Pokemony. Weavile. To już mieliśmy. Nie, nie mieliśmy. Jak to się stało, że nie mieliśmy Weavile'a? Pan Logic. Jak to się stało, że nie mieliśmy Weavile'a? Aż się zastanawiam. Bo to jest aż dziwna sprawa, żeby nie mieć tego Pokemona. Czyli tak, co jest naszym Pokemonem, bossem? Swinub. Świnka Pokemon. To tak, najpierw lody. Najpierw lody. Żadnego się nie udało złapać, szkoda. To zrobimy uniki może. Aj, nie! Czemu go zaatakowałeś? Zaatakowało go, widzieliście? I kamień dropnął. Cóż, trudno się mówi. Weavile, Weavile, Vanillite. I kamień, rzadki kamień, rzadki kamień, rzadki kamień sobie zostawimy, bo to rzadki kamień. Także transfer tego zwykłego wyrzucamy bezpośrednio. A my musimy dalej lecieć, zobaczcie, nie wiem gdzie, może spróbujmy tutaj. Do tego kraba, tam będą jakieś wodne, może ten lodowy, nie mam pojęcia. Binacle? Binacle, może, Awaluga trafimy. Tego, którego potrzebujemy, potem do Noibata, żeby nam tutaj na tej wyspie Greninja odblokował kolejne Pokemony. I z czym zaczynamy? Mamy Swanę i te inne Pokemony. To są daklety. Te kaczki wodne. Ło, ile ich całe stado. Któryś musi być mój. No właśnie, mówię o tym. Ducklett jest jeden. Kto był takim fanem Ducklettów, kurczę? Matilol? Z tego co pamiętam, pozdrawiamy Matilola w takim razie. O ile mnie pamięć nie myli. I Binacle, dwugłowy Pokémon z Alomomolami na czele. Spróbujcie powiedzieć z Alomomolami, aż się sam plącze język. Kolejny kamień, taki zwykły. I tak, Ducklecik, nowy Pokémon. Ducklet i coiny. I kamień, który wyrzucimy, bo jest nam niepotrzebny.
Same rzadkie staram się teraz zachować. I lecimy. I lecimy, i lecimy. Gdzie te lodowe mogą się skrywać? Może tutaj, jak jest ten Swinub coś tam, to może lodowe, bo Swinub? Nie, w jednogwiazdkowym to raczej nie, ej. Ale Aurorusy? Amaurę mamy? Nie, nie mieliśmy Amaury. To może bossem będzie Aurorus. Ej, ale tu jest ten Bergmite? Czy jak mu tam było? Excellent, ale nie udało się go złapać, niestety. Ale Amaury są, także to jest dobre. A bossem jest Swinub plus Lodziki. Dobra, a lodzikami to są Vanillite'y. Vanillite'a. Dobra, dziękuję. Mam Vanillite'a i mogę już tutaj Swinuba rozkoksić. O, jeszcze Swinub siadł. Swinub też jest nowym? Tak, bo to się chyba, wiecie co, łapie tak według wyspy. Jeśli na danej wyspie nie mieliśmy danego Pokemona, to jest to tak jakby dla nas nowy wpis. Zresztą mogę wam wejść, bo chyba nigdy wam nie pokazywałem mojej kolekcji ogólnie odkrytych Pokemonów w Pokédexie w tej grze, bo to jest tak trochę ukryte, można powiedzieć. Żeby wejść w kolekcję, to musimy wrócić tutaj i mamy tak. Menu? Nie. Gdzie się to wchodziło? Nie pamiętam. Tutaj, w Pokemony i w Pokédex. Cały Pokédex, Pokemonów widzianych 181, Pokemonów złapane 249. No i tutaj z tymi skan to jest trochę gorzej, bo na przykład niektórych tutaj nie zbierałem, bo nie wiedziałem wtedy, że można je zbierać w taki sposób, że spotykając kolejne możemy... W sensie nie wiedziałem, że można drugi raz wejść na tą samą wyspę tam pod tym Daily Stages, że można tak hakować i sobie wbijać ile razy się chce. I tak. Szkoda, że nie wykorzystałem wtedy sytuacji namiotu. Czy na inne fajne Pokemony. Ogólnie 181 Pokemonów złapanych, 249 widzianych. Taka jest sytuacja, ale zobaczcie, jak tutaj Sinnoh podgoniliśmy, bo ta poprzednia wyspa Arceusa zawierała właśnie większość Pokemonów z czwartej generacji. Luxraya nie udało mi się zdobyć. A teraz jak jesteśmy w tej Unowa piątej generacji z Greninją, Nie, Unowa to była Black and White. Kalos to było z Greninją. To mamy możliwość z Kalos uzupełnienia Pokédexu. Ja bym chciał bardzo Oshawota. Oshawott to będzie mój cel w tym drugim sezonie serii Zagrajmy w Pokemon Rumble Rush na kanale Hikomikos. I lecimy po bossa, po bossa, po Aurorusa. O! Uuu! Uuu! Pięciogwiazdkowy, pięciogwiazdkowy. Co tu będzie? Czy tu będzie Vanilluxe? Czy tu będzie jakiś legendarny Pokémon? Na razie pełno tych lodzików, chyba już jednego mamy. Ej, a to jest ten kamień, którego ja tak bardzo chcę, tak? Tak. Ja go muszę złapać. Właśnie, udało się. Jeszcze na złoto, zobaczcie. Avalugg 700... Ło! Co tu się dzieje? Avalugg jest kolejnym bossem. Nie wiem czemu. A, już wiem dlaczego pięciogwiazdkowy. Bo ma bardzo dobry moveset i będzie złapany po tym ciosie. Patrzcie się na to. Świeci się pełny gwiazdek i ma bardzo dobry moveset. Nie wiem, czy na złoto się zaświecił, czy na czerwono, bo jak na czerwono to jest jeszcze rzadszy niż złoty. Zobaczymy po Pokeballu. Vanillite, złoty Avalugg z crunchem czterogwiazdkowym i Avalugg z Rapid Spinem. To nie był jakoś specjalnie rzadki. Nie było żadnego promienia z niego. Ale mamy odblokowany nowy wpis. I z Avalugiem możemy już pokonać Noibata, naszego kolejnego bossa, który czeka na nas na wyspie. Lecimy w takim razie z wyrzuceniem tego kamienia, bo jest nam niepotrzebne. Kolejna podróż. Noibat, proszę bardzo. Nowe możliwości. Nowe drzwi otworzą się. W nowym miejscu masz możliwości nowych moc. Czy już wszystkie są? Zapytaj więc. A na pewno złapiesz je. Noibat i Gumi, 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 Bear. Bęk. Rozbity Noibat. Zobaczę, jakie będą nowe wymagania kolejnego Pokemona. Dwa piórka wypadły. I fajnie, mamy już ponad 300 diamencików. Będziemy mogli wykorzystać je na jakiegoś fajnego Pokemona bossa. Dwa piórka i co jest kolejnego? Jakie są wymagania? O, ewolucja Axew. Fracture, czy jak mu tam było? Dwa nowe Pokemony. Wyspa Greninja nam się bardziej odkrywa. Na razie takie częściowe zachmurzenie. Ciśnienie będzie wynosić 1080 hektopaskali. Temperatura umiarkowana. Dobra, 22 Pokemony złapane z 26. W sensie 26 złapanych na 22. Czyli jeszcze ponad program.
Szkoda, że tu nie da się łapać tych Pokemonów, bo by on był złapany. Jak widzicie tutaj już trzeba trochę tych się wysilić, że tak powiem, żeby stoczyć walkę z tym bossem. Już nie są wszystkie na hita. Jestem ciekaw, jak będzie poziom trudności w kolejnych etapach rozgrywki. I tak, Zweilous. Dwugłowy smok Pokémon. Dino bym chciał mieć. Dino jest dobry. Zweilous tak samo. Dobra, odkrywajmy kolejne wyzwania. I 25 Pokémonów. To chyba może być ostatni, bo dalej będziemy musieli stoczyć kolejne przygody. Cyk, cyk, cyk. Naładował się charge i teraz charge'em Arceusa wchodzimy. I jak masło. Tak. 15 sekund. Dobrze. I jest ewolucja tego Pokemona. O, podróżniczy klub podróżników nas wita. Dziękujemy za twoje starania w grze, ale żeby pokonać tego Pokemona, muszę złapać 28 Pokemonów, czyli jeszcze dwóch brakuje. Musimy wyruszyć na wyprawę. Ej, zobaczcie, teraz nam się odblokowały nowe możliwości. I na przykład chciałbym tego wodnego konika morskiego, smoczego typu i wodnego typu. To jest chyba ta jaskinia. Zobaczmy. Gumi. Dobra, dajesz. Będę miał Gumiego. 766 CP. Dobra, jedziemy. O, jest Dino. O, udało się za pierwszym razem. Nowy wpis, tak samo w Pokedexie. Dobra, ej, i są te smoki. Te, o które mi chodziło. To jest Dragalgul oraz Skrelpy. Stop, stop. Jest Skrelp złapany. To teraz bossa dociśniemy. Jej, mamy go. To znaczy nie wiem, czy złapanego, ale mamy go pokonanego. Jest i złapany. Dragalgul. Nie wiem, jak go poprawnie wymawiać. Zawsze mi się przy jego nazwie język plątał, jak grałem w Pokémon X, Y. I tak, Gumi, Gumi, Dino, Skrelp, Dragalgul oraz monetki, piórko i kamień, który nam do niczego nie jest potrzebny. Nice. Magnemite się męczy tutaj biedaczysko, nosząc te kamienie, dźwigając, a i tak transferuje.
Dobra, ile tych Pokemonów jeszcze by tu trzeba było złapać? Nowe możliwości, nowe możliwości, bo odblokowaliśmy łapiąc kilka nowych Pokemonów. Także jedziemy. No i wer. Ciach, ciach, ciach. I cyk. Bang. Rozwalony od razu. W ogóle jak jest nowa wyspa, to jest bardzo ciekawe, bo jest co robić, jest co robić, są do wykonania te wszystkie zadania, są do uzupełnienia te diamenty, są do łapania nowe Pokemony, także dzieje się. Już nie jest to tak jak ostatnio, kilka ostatnich odcinków tego pierwszego sezonu z Arceusem, to już mi się tak nie chciało nagrywać, bo mówię, takie, tu już mam tamto, tu nie mam tamtego i tak czekać tylko aż się pojawi coś rzadkiego. Zobaczcie, jak daleko tutaj przeskoczyliśmy. Cała plansza Greninja nam się odkrywa. Żeby złapać tego Pokemona, muszę złapać jeszcze jednego jakiegoś. Także wyruszajmy na wyprawę. Zobaczcie, jest Froslass. Nie wiem, jak go wymówić. Jaskinia Pangoro. On się nazywa ten kwiat taki... No kurde, jak on miał nazwę? To jest Spritzee, nasz Pokemon wróżkowy. Typu Fairy oczywiście. Jednego też bym przygarnął, nie obraziłbym się. Jest. 900 CP, to już takie lepsze lecą. To fajnie. I zobaczcie, Pangoro i nasze słodziutkie pandy. Jej. Cyk. O, dawaj, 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 dawaj. Ja go złapałem? Nie, nie złapałem. Teraz złapałem, dobra. Jest Pancham. A Pangoro? Czy będzie, czy nie? Nie, ale dał kamienia, to chociaż tyle. Rzadki kamień. Rzadki kamień też zawsze spoko, bo to jest coś lepszego zawsze. I Spritzee, i Pancham, i dwa nowe Pokemony, i bardzo fajnie, i Magnemite przynosi znowu rzadki kamień. Tak to mogę grać, tak to się przyjemnie nagrywa, przyjemnie ogląda. Także kasujemy tego kamienia. I bardzo bym chciał ten Oblivion Wing, bo nie wiem, czy widzicie, ale tutaj jest Oblivion Wing Gear do Yveltala. Wodne shurikeny bym też chciał, ale tutaj na tym Oblivion Wingu bym się skupił, powiem szczerze. Nie mamy miejsca na Pokemony ponownie. Należy je posortować według ilości. Albo według CP. Wiecie dlaczego? Bo mam sporo śmieciowych Pokemonów nowych, które zupełnie nic nie wnoszą ciekawego do gry. Nawet ten Glaceon, nawet te inne. No ja rozumiem, gdyby jeszcze był tu pięciogwiazdkowy moveset, to można by było się pokusić o zostawienie jednego z nich, no ale naprawdę, takie CP przy takich... Oj, legendy zostawiam, to jest ten wyjątek.
To jest ten wyjątek, dla którego legendy sobie zatrzymuję, bo wydałem na nie konkretne pieniążki w postaci diamentów w grze. I one są taką pamiątką. Tu Greninja z hydropompą jest kozakiem. Na razie go zatrzymam, tak samo jak Garchompa. Kyogre, Groudon to też nagrody. Te wszystkie ewolucje po 1500 też zatrzymuję, bo one mają bardzo dobre movesety. To jest to w nich, że mają super moveset i warto je zatrzymać. Cresselię też tu zatrzymuję na przykład, a reszta to na transfer. Sorry, taki mamy klimat. Togepi tutaj też wszyscy lecą na out. Machop też. Tu niech zostanie ten z Brick Breakiem. Dialga niech zostanie. Uxie udało mi się złapać, to też jest fajny drop. Mime Juniora może zostawię, bo on ma Wake Up Slap, a takie czterogwiazdkowe movesety, no to czasem się przydadzą. Zależy, jaki tam mamy pojedynek Pokemonów. Tutaj te możemy też wyrzucić. No, powyrzucamy ich trochę. A reszta to już chyba takie lepsze, bym powiedział. Tak, same najlepsze. Transfer 99 Pokemonów do naszego podróżniczego klubu podróżników. Monetki dostaliśmy i możemy wyruszać na kolejną wyprawę. Zobaczcie, Jolteon odblokowany. Ale najpierw zobaczcie, widzicie tu obok ten balon tęczowy, który lata z Jolteonem obok? Klikniemy na niego i zobaczymy, co nam on przyniesie. To są takie losowe plansze, a jest las Glaceona. W lesie Glaceona będziemy mogli spotkać Glaceona. Head Smash mojego Rozwaladosa tutaj będzie zadawał super obrażenia. Jeszcze Clauncher pomaga nam w wyprawie. O wow, zobaczcie, ja chcę tego Cryogonala. O, i mówisz masz. Proszę bardzo. Swinub. Kolejne Swinaby. Jest. Cryogonal. Kolejny Cryogonal. Swinub, Swinub. O, tam jest świecący Swinub na górze. Nie wiem, czy widzicie. Widzicie teraz. Chcę go mieć. Cyk. I jakie? Jakieś wyjątkowe moce? Chyba niespecjalnie. To teraz z wyjątkowym bossem stoczymy pojedynek z Glaceonem. Świeży śnieg Pokémon. Dobra, świeży śniegu, chodź do mnie. Obrażenie za 20 tysięcy. Jaki pisk. 1060 CP. Dobra, mamy to. Piórko, kamień. Nice. I teraz tylko otwieranie i sprawdzanie Pokeboli. Co tam ciekawego? Cryogonal, Swinub, Cryogonal, Swinub. Glaceon z Ice Fangiem. To jest fajne. 1060 i 44 monetki. Dobrze, piórko, kamień. Fajna sprawa, fajna sprawa.
Wyrzucimy tego kamienia. Piórko, fajna sprawa, fajna sprawa. Fajna sprawa, fajna sprawa. Ale mamy jeszcze jeden balon, który nam tutaj przylatuje. Bo one przylatują tak co jakiś czas. <gasps> Kyurem. Kyurem, ja muszę mieć Kyurema, ja muszę mieć Kyurema. Hiko, musisz mieć Kyurema. To jest coś, co musisz mieć. Nie rozwal tego. Please, nie rozwal tego. Rayquaza mi pomaga. Rayquaza tu wygląda jak jakiś taki robaczek, który by siedział w jabłku i próbował się z niego wydostać. Nice. I jest ten Kyurem już tam w tle. Zobaczcie, jaki gigant. Rayquaza, ty mi pomóż lepiej z tym Kyuremem, bo ja nie wiem, czy dam sobie radę. Dobra, Awalugi, czy ja mam? No mam, bo przecież odblokowałem bonus. To także Arceusa Judgment wchodzi. Ta, Hiko, gdzie ty byś dostał Kyurema na start planszy? Takich nagród nie rozdają. Jest Piloswine. To muszę tutaj sobie zasłużyć na tego Pokemona chyba. Nie dostanę go tak łatwo. Dobra, tu mamy wszystkie złapane, tu mamy wszystkie złapane. Czekaj, co my tam mamy jeszcze? Tu mamy bez... Co to za Pokemon ten drugi? Nie widzę, nie widzę, naprawdę nie widzę. Co to jest? Furfro! Ten piesek Pokemon. W tym futrze Furfro może przybierać różne formy kolorystyczne. Przez to futerko nie poznałem go w ogóle. To już wszystko jasne. I Furfro nowy wpis do Pokédexu. Bardzo dobrze. I teraz jeszcze tylko złapać pandę. Oddać do zoo. Rzadki kamień, super. Nice.
Furfrou to jest heart trim, przycięcie w kształcie serca. Dlatego go nie poznałem, tego Furfrou. Przez to przycięcie w kształcie serca. Który mój level mam ranked? 10 cały czas. Dobra, Unusual Ore skasujemy. Za 3 godziny i 14 minut, za 2 godziny i 14 minut, za godzinę i 14 minut i za 14 minut. Za 14 minut kolejne ore mi się tutaj otworzy. Czyli myślę, że to dopiero w kolejnym odcinku. A teraz zobaczcie, jeszcze jeden balon. Jeszcze jeden, jeszcze raz. Flareona mamy do pokonania. Spoko. Niechaj będzie. Togekiss, ogniste typy Pokemonów. Wow, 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 ale faza, ile ich tutaj się rzuciło na mnie. Greatem w nich, proszę bardzo. Fennekin, 1000 CP Fennekin, to dobry. Slugma 600. Już takie powyżej 1000 fajne Pokemony się zaczynają pojawiać, widzę. A jak jest więcej, to ja używam tego ciosu Charge i Excellent wchodzi. Sporo coinów się za to dostaje. Chyba Lampenta nie mam. Tych lampionów, co tutaj pilnują naszego Flareona. Czekajcie, spróbujemy je rozwalić. Chodź. Robimy uniki, uniki. Uniki robimy, nie atakujemy. Uniki powiedziałem. On mnie nie słucha, a mój boss Togekiss, przyjaciel, pomaga mi tylko. Jakbym walczył samemu, to bym sobie lepiej dał radę. Break, Fennec, Flamethrower czterogwiazdkowy plus jeszcze 3 sloty. Zobaczcie, 3 sloty na medale. To jest kozak. Dobra. Teraz na spokojnie możemy zawalczyć z Jolteonem, ale to dopiero w kolejnym odcinku zagrajmy w Pokemon Rumble Rush. Łapka w górę, subskrypcja na kanale i widzimy się w kolejnym odcinku. Trzymajcie się, na razie, cześć.